Jest super. Poszło, poszło. Yo, tu fam, witam was ponownie na moim kanale New Day, New Blessings. Jak widzicie, jestem już przebrana i czeka mnie trening bokserski z Izu. Kupiłam też na prośbę mojego trenera nowe owijki, które są dłuższe i zauważyłam, że tutaj jest instrukcja, więc może w końcu nauczę się wiązać owijki prawidłowo. Ale chciałam wam jeszcze pokazać, co się wydarzyło na strzelnicy w Trójmieście, w Gdyni. Strzelnica Playground. I'm a lover, not a hater, ale było bardzo ciekawie, więc no, zobaczcie. Okej, to jest bardzo w moim stylu, ale otwierając pudełko, rozerwałam instrukcję. Wydaje mi się, że z dłuższymi taśmami jest po prostu łatwiej. Zapraszam was do Trójmiasta. Postrzelamy sobie. Więc Patryk dzisiaj mnie nauczy strzelać.
Z broni krótkiej i z karabinów.
Z broni krótkiej i z karabinów.
I z karabinów. Tak. Jest to ośrodek szkoleniowy. Swoje kwalifikacje podnoszą tutaj policjanci, żołnierze, wszelkiego maści służb, wszelkiej maści służby, które chronią nas i dbają o nasze bezpieczeństwo. Tego Wojska Obrony Terytorialnej, żołnierze w rangi oficerskiej, podoficerskiej z jednostek specjalnych, także jesteśmy bardzo dumni z tego, że mamy ten ośrodek. Jeżeli odciągniesz go, to cię uderzy. Musisz przytulić i wtedy się ciebie nic sobie nie zrobi, tak? Nie bać się, przytulać się do karabinu. Tak jak powiedziałem, my, profesjonalni strzelcy, przeładowują broń lewą ręką, natomiast wy przygotujecie sobie spokojnie na wysokości kolca biodrowego, prawą rączką, bo to jest fajne uczucie. Ja robię tak i puszczam. Czyli powinnaś, popatrz, pokażę ci swój pistolet, złapać troszkę bliżej i puścić.
Okay.
Chodzi o to, kochana, żebyś zatrzymała się na oporze. Ok? I teraz kliknij. Tak masz strzelać.
Okay. Opór.
Powolutku. Tak. Dokładnie. I teraz musisz, ale to tylko jak będziesz już przeładowana raz i będą naboje, to już
Opór. A nie, dobra, bo muszę. Kurde, ciężko to. Albo dobra, może tak muszę złapać.
broń idzie do oczu Osi.
Dobra.
Bardzo ładnie.
Ale pozycja, dobra.
Dobra robota. Wprowadzamy magazynek od spodu. Dobrze, dobijamy go. W porządku, świetnie.
Okej.
Odciągamy i jak z procy. Puść. Załadowany masz już nabój w komorze.
Okej.
Słuchajcie, Osi jest teraz panią życia.
O kurde, ale czuję się tak, kurde, niebezpieczna teraz.
Zabierz palec ze spustu. Pani życia i śmierci.
No. To mess with me.
Świetnie. Osi, pamiętasz, że do przodu?
Do przodu.
Tak, broń do oczu i w jednej linii.
Dobra.
Na dziesiątkę. Dobrze.
O nie, dobra.
Poszło za wysoko znowu. Wiesz o tym. Palec ze spustu.
To ja nie wiem, jak ja zamykam oczy, że to idzie za wysoko.
Powolutku. Jeden strzał i puszczasz, tak?
Dobra.
Ja tu jestem z tyłu.
Boże.
To był jeden czy dwa?
Dwa były.
Huh.
Okej. Zmień tarczę na tą na środku. Dobra. Mhm. Pięknie. To twoje pierwsze strzelanie z kałacha, dziewczyno. You're my girl.
Dzięki.
You're my strong girl.
I mówisz, że to jest ta afrykańska broń?
Nie, to jest rosyjska broń, <laughs> ale dużo ludzi w Afryce z niej strzela.
A, dobra, dobra, dobra. Zanim zaczęłam strzelać, wydawało mi się, że będę czuła ten impact, a jednak było spoko, nawet nie było aż tak źle. Myślałam, że będzie takie mocne szarpnięcie po wystrzeleniu, ale nie było źle. Nie było źle. Tylko teraz nie wiem w ogóle, czy strzeliłam w ogóle do celu.
Tak.
Jest. <laughs> Jest dziesiątka. Spoko. To się cieszę.
Piątkę tutaj, dwa po krosie strzelała. Natomiast chcę powiedzieć, że tak, to nie jest strzelanie sportowe, to jest strzelanie, to jest fun. Cel zlikwidowany? Zlikwidowany.
<laughs> No bo ważne, że strzeliłam.
<laughs> Rozumiecie?
O. <laughs>
Prawa noga z prawej strony. Lewy, prawy.
No ale mamy super pogodę. Jesteśmy już po treningu. Z tego co wiem, <clears throat> to jest jakiś progres, mimo tego, że nie trenowałam teraz z 2 tygodnie, ale Izu powiedział, że jeszcze muszę popracować nad moją brodą, jeszcze trzymam ją za wysoko, ale technicznie jest już lepiej. Tak?
Jest fajnie.
Tak, żeby wyszło z twoich ust, co nie? Żeby nie było, że ja się chwalę.
Czyli prawda jest taka, że wcale nie trzeba trenować jak najwięcej, tylko trzeba trenować mądrze, wiedzieć, kiedy odpocząć. I Osi chyba rozkminiła ten temat, dlatego tak rzadko trenuje i mam widoczny progres, tak więc to jest jakiś znak.
Tak. <laughs> Tak rzadko trenuję. No, no ale to prawda, w sumie mogłabym trenować. Au!
Jakbyś trenowała częściej, to już pewnie teraz byś do jakichś zawodów się szykowała.
To by było jeszcze lepiej.
A tego nie chcemy.
Takich zawodów. Och, no właśnie. Beware, beware, you never know. You never know. Kto coś zaproponuje.
Osi przyjmie i poprosi, żebym stanął jej w narożniku. Nie są...
O,
Myślę, że nie byłbym w stanie.
<laughs> nie byłbyś w stanie?
Nie.
Czemu?
Nie, to nie dla mnie.
Nie dla ciebie? A dla mnie?
W sensie nie dla mnie, no właśnie, nie dla mnie takie emocje, żebym patrzył, jak moja siostra się bije.
<laughs>
No nie, no daj spokój.
O, no widzicie, a ja muszę patrzeć, jak on się bije.
Ale ty, słuchaj, ty wcale nie musisz patrzeć. Ja ci nie zapraszam.
You're fine when you're not really fine.
<laughs>
Few moments later.
Bloody hell, jest tak gorąco. Więc właśnie przejdę na spacerek po tym. Ale tak podsumowując, wydaje mi się, że lepiej mi się strzelało z tego kałacha, z tej dużej, potężnej broni. Może to jest przez to właśnie, że była taka duża, że czułam się jak taka uzbrojona, niebezpieczna kobieta. Mimo tego, że chyba lepiej trafiałam właśnie z bronią krótką. Ale tak czy siak, tak średnio mi <laughs> poszło na tej strzelnicy, ale i tak dobrze się bawiłam. Myślę, że też było ciekawie, bo Patryk na samym początku nas oprowadził po tym ośrodku, pokazał nam jeszcze inne rzeczy, które się tam dzieją. Oprócz tego Patryk też opowiadał o tym, jakie tam treningi robią, plus zrobił mi taką szybką lekcję historii, więc naprawdę, jeżeli jesteście zainteresowani czymś takim, to zapraszam Was właśnie na tą strzelnicę w Gdyni i żeby Patryk właśnie miał możliwość pogadania z Wami i pokazania Wam, jak się strzela. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Nie zapomnijcie polajkować i zasubskrybować i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!